Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Michał Bruszewski, a to jest SKANER Defence dwadzieścia cztery. Na wstępie zachęcam do subskrybowania naszego kanału na platformie YouTube. A dzisiaj łączenie specjalne z Kijowem. Na, moim Państwa gościem jest Anatolij Kurnosow, ukraiński ekspert Centrum Studiów Politycznych Doktryna. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim widzom portalu Defence dwadzieścia cztery.
Pierwsze pytanie, ponieważ łączymy się z Kijowem. Ostatnio doszły do nas informacje, że był atak lotniczy na stolicę, ale wszystkie obiekty zestrzeliła obrona przeciwlotnicza ukraińska. Jaka jest obecnie sytuacja w ukraińskiej stolicy?
No, dzisiaj był także jeden alarm przeciwlotniczy. Z powodu, przyczyną było zagrożenie ze strony Białorusi. To był polot białoruskiego, chyba rosyjskiego migu. No ale dzięki Bogu wszystko teraz spokojnie, już ta, ten alarm skończył się i do uderzeń teraz dzisiaj nie doszło.
Chciałbym pana zapytać o miasto Bachmut, o które toczą się bardzo zacięte walki. W Polsce wiele o Bachmucie się mówi. Dlaczego Bachmut jest taki ważny?
No najpierw chciałbym powiedzieć, że Bachmut stoi i według doniesień Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy, chociaż i trwają najbardziej zacię- zacięte walki w południowej i północnej części Bachmutu i rosyjscy najeźdźcy prowadzą operacyjne działania ofensywne w kierunku Awdijewki. Jednak wczoraj prezydent Wołodymyr Zełenski podczas wizyty roboczej w obwodzie donieckim odwiedził wysunięte pozycje ukraińskiej armii w kierunku bachmuckim, wysłuchiwał raportów o sytuacji operacyjnej i przebiegu działań wojennych i wręczył też odznaczenia państwowe żołnierzom. Co do pana pytania, pamiętajmy, że w ubiegłym tygodniu odbyło się kolejne spotkanie prezydenta Zełenskiego z dowódcami Sztabu Generalnego, w tym Walerijem Załużnym i Aleksandrem Syrskim. I ci dowódcy zapowiedzieli, że obrona Bachmutu jest bezwzględną koniecznością. E, oprócz tego, oprócz innego w ten sposób wyczerpują się siły rosyjskie i mimo nakazu, pamiętajmy ten słynny nakaz Putina, nie zmogli opanować cały Donbas do pierwszego marca, a nawet jak widzimy do dziś nasze wojsko go nadal broni.
Rozumiemy, że Moskwie bardzo zależy politycznie na wygranej, jednak e, największym sukcesem rosyjskiej armii stało się zajęcie w tym roku niewielkiego Soledaru w styczniu i to kosztem e, gigantycznych strat osobowych. E, Rosja też poniosła ogromne straty w siłach pancernych. I nawet teraz musi sięgać do setki czołgów T sześćdziesiąt dwa czy transportery opancerzone z połowy lat pięćdziesiątych. Nawet dekonserwuje stare radzieckie czołgi T pięćdziesiąt cztery i T pięćdziesiąt pięć. No więc chyba ta obrona Bachmutu opłaca się.
No właśnie, w zasadzie przed wieloma dniami mówiło się już o bardzo kryzysowej sytuacji obrońców Bachmutu, o tym, że Rosjanie mogą nawet miasto okrążyć. Często w Polsce pokazywano mapę, gdzie zostały już w zasadzie ostatnie dwie drogi, nawet były mapy, gdzie została ostatnia jedna droga do Bachmutu. Pomimo to miasto broni się nadal. Jak ważny Bachmut jest z perspektywy Rosjan? Bo wygląda na to, że dla nich to jakby jest ten cel numer jeden.
No tak, to, to, to tak naprawdę to wygląda, to jakie jest e, celem i politycznym, ponieważ to e, jest faktycznie autorytetem samego Putina i w ogóle armii, mało nie powiedział radzieckiej, rosyjskiej. No widzimy, że druga armia świata za taki długi czas nie zmogła nawet zająć Bachmutu. No to oczywiście, że to dzięki bohaterstwu ukraińskich żołnierzy. No a tak naprawdę wygląda, że rosyjska ofensywa nie wypaliła. Jak dziś powiedział dowódca Wojsk Lądowej, Wojsk Lądowych Sił Zbrojnych Ukrainy Aleksander Syrski, że rosyjscy okupanci trącą znaczne siły w Bachmucie i wróg jest wyczerpany i nawet zapowiedział, że siły zbrojne Ukrainy wkrótce to wykorzystują. Powiedział tak, że już wkrótce skorzystamy się z tej możliwości, tak jak kiedyś pod Kijowem, Charkowem, Bałakliją i Kupiańskiem.
Chciałbym także zapytać o sytuację, która może mieć miejsce w przyszłości, to znaczy tak zwana rasputica błota no, na, we wschodniej Europie, na tym teatrze działań o tej porze roku są standardem. Natomiast co po okresie tej tak zwanej rasputicy? Czy pana zdaniem e, siły zbrojne Ukrainy jeszcze pokuszą się o jakąś dużą ofensywę i odbiją okupowane przez Rosjan tereny?
No, mogę powiedzieć tak, że nam bardzo na tym zależy oczywiście. I według ocen ekspertów wojennych, którzy mają może więcej informacji niżeli ja, to do tego uderzenia ma dojść na przełomie marca i kwietnia do rosyjskiej, do, przepraszam, do ukraińskiej ofensywy. Ale to nie tylko zależy od, od pogody, powiedzmy tak, to jeszcze bardzo zależy od tempów szkolenia żołnierzy ukraińskich na zachodzie, a także od tempa dostarczania niezbędnego tego sprzętu dla naszej ofensywy, ciężkiego sprzętu i, i nawet lotnictwa. Wiemy, że ostatnio otrzymali, otrzymaliśmy pierwsze czołgi z Polski. Także prezydent Duda zapowiedział o skorym dostarczeniu migów. No, nie wiem, może, może nawet tak się stanie, że dowiedziemy się o tym migach już, już po fakcie, jest już ich po dostarczeniu, jak to, jak to czasem bywa. No a, ale miejmy nadzieję, przynajmniej w tym, co, co, co tak ono będzie, jak, jak ono zapowiedziane.
Chciałem jeszcze zapytać, jak media ukraińskie oceniają pomoc y, związaną z przekazaniem broni z Polski na Ukrainę, czyli czołgów Leopard, o których pan wspomniał, czy migów dwudziestych dziewiątych. Jak to jest oceniane w ukraińskich mediach?
No, oceniane bardzo pozytywne i pamiętajmy, że to, to tylko ostatnie, ta, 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 taka pomoc, jaka nadeszła ostatnimi i jeszcze ma, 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 ma nadejść najbliższymi dniami. Ale pamiętajmy o tych czołgach i tym sprzęcie, który dotarł już, już wcześniej. To, w tak, ta, ta, no po prostu moim zdaniem i zdaniem moich kolegów, innych ekspertów, że ta pomoc była niezbędna i chyba bez tej pomocy z Polski i zbrojo, zbrojeniowej, i humanitarnej, i logistycznej, to bardzo ciężko byłoby, byłoby nam przetrwać.
Powiedział pan trochę o ofensywie, natomiast chciałem też zapytać o takie szersze spektrum. Jak pan widzi przyszłość? Co może się wydarzyć dalej, jeżeli chodzi o wojnę? Teraz chociażby Putin spotkał się z Xi Jinpingiem, przywódcą Chin. Putin potwierdził, że zgadza się, ten, zgadza się na ten tak zwany chiński plan pokojowy, aczkolwiek jest to nad głową Ukrainy, więc to co to za plan pokojowy, prawda, bez waszego udziału. I jak pan to wszystko obserwuje, jaka przyszłość pana zdaniem się rysuje? Czego się możemy spodziewać w najbliższych miesiącach?
No zobaczymy, co, jak, jak dalej będą, będą to wszystko, wszystko trwać. Szczerze mówiąc, myślę, że nie wszyscy szczegóły my jeszcze, jeszcze wiemy, no ale jednak wszystko wskazuje na to, że świat co dalej, tym bardziej dzieli się na, na, dwa, na dwa tabory, powiedzmy, tak, demokratyczny, zachodni, prozachodni i, no, powiedzmy tak, rosy, rosyjsko-azjacki, tak. No, ale, ale generalnie w, w ramach światowej polityki to, to, to jeszcze zobaczymy. Tu nie, nie jestem w stanie teraz dawać jakieś tu prognozy czy oceny w takim globalnym sensie.
Dobrze, tutaj postawimy kropkę, będziemy wracali do tego tematu. Oczywiście przede wszystkim od całej redakcji życzymy bezpieczeństwa. Moim Państwa gościem był Anatolij Kurnosow, ukraiński ekspert. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo i do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.